Hej, hej, hej! Siemaneczko ludzie, tu wasz Kichalik1. To jest Call of Duty Black Ops 1 kampania. Słuchajcie, wczoraj nagrywałem dla was War Thundera, a jeszcze wcześniej właśnie tego koda. Dlaczego zaczynamy od nowej misji? Bo mi skraszowało grę i miałem jakieś dziwne rzeczy, że po prostu mi zapisało od tej nowej misji, a nie od końcówki tamtej.
SOG, right? Man the gun.
W końcówce tamtej misji trochę wam streszczę. Byliśmy już w tunelu, więc przez tunel się przechodziło, wybijało się tam żołnierzy, znajdowało się na końcu jakieś tam dokumenty, po czym
You two until the bomb side armored up. Mason, you drive. Let's see what they think of this.
wychodziło się już, tam były jakieś bomby, nie bomby, coś tego typu. Tunel zaczął się zawalać i wyszliśmy, zaczęli strzelać do nas, po czym się okazało, że... Ups, strzelałem właśnie w swoich. No wysadź się, mendo. Zaczęli do nas strzelać. No i helikopter nasz przyleciał oczywiście z naszymi żołnierzami. Po czym musieliśmy wskoczyć do tego samolotu. I jak wskoczyliśmy do tego helikoptera, nie samolotu, helikoptera. No i przynosił nas tutaj na tą akurat misję. Natomiast tak, na tej misji ja to nagrywałem wczoraj 3 razy do tego podchodziłem. Bo najpierw mi skraszowało grę, potem zapomniałem podgłośnić w ogóle gry, znaczy gry, mikrofonu mojego. Po czym mój szanowny, że tak powiem, musiałem to zminimalizować, od początku odpalić, a co za tym idzie, po prostu mi skraszowało grę. Za trzecim razem natomiast po prostu coś ode mnie w domu chcieli i no cóż, nie mogłem po prostu siąść spokojnie tego nagrać. Dobra, zabity. Jeszcze mi zostanie tutaj, z tego co pamiętam, do zniszczenia jakiś statek, oni tu mi zaraz będą płynąć na łodziach. Także wiecie, no nie zdziwcie się, że ja tu znam tą misję. W każdym bądź razie wiem, że mówię, no tutaj będą mi zaraz jechać, czy płynąć, nie jechać. No właśnie, płynęły łodzie. Nie chciałbym tu, kurde, zginąć marnie, bo wczoraj już, no nie licząc tego, że podchodziłem tyle razy, to jeszcze ginąłem non stop.
Może tym razem się uda to przejść. Aha, łódź mi się fajczy. W każdym bądź razie potem nagrywałem dla was starego, dobrego War Thundera. I co się okazało? Okazało się tak, że po renderowaniu coś mi się zwaliło z War Thunderem. Fuck, zginąłem. Po prostu mi przy renderowaniu ucięło połowę obrazu. Miałem czarny pasek, po czym pod spodem miałem... To Jezu, już wam mówię. Normalny obraz. I co? I oczywiście musiałem... Zapomniałem, że mam zrenderowane obok. Znaczy obok na dysku. Przez jeden program. No i usunąłem to w diabły, po czym sobie właśnie przypomniałem. No nie, no serio, znowu! Ja nie mogę, co za idiotyzm. Nie, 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 we mnie to ty nie strzelaj, typie. Dostał. Dobra. Zniszczony. No okej. Także mówię, no nie zdziwcie się, że znam tą misję, bo na tyle co ja podchodziłem do niej to jest.
That young kid didn't make it. I swear to God the woods was gone.
No, także dzisiaj jest środa, jak to nagrywam.
They never let us see
Teoretycznie, tak jak w planach było, no myślałem, że Diablo nagram, ale Diablo nie nagrałem, bo chciałem nagrać to.
Nothing so far. Wait, something's in the trees.
Muszę skończyć tą serię w końcu.
Get a down bird here. Talk.
A się zbieram z tym, jak bym chciał, a nie mógł.
Bullshit! Bowman, what happened?
Więc wiecie, no siłą rzeczy, no teraz jest za 15, 12 prawie za 15.
Right. The plane must be close, Mason. Kravchenko is near.
Więc mówię, no, nagram to dzisiaj, wrzucę to dzisiaj.
I feel it. Kravchenko is near.
Say again. Kravchenko, he must be near.
I fucking hope so.
O, ja już nie steruję. To nie ja.
Head for the shore. We don't have much time.
No dobra, może i ja.
Finally. Our key to Kravchenko. Stein. Blagojevic.
No i gites. Tu oprócz tego mamy jeszcze strzelbunię, która się przyda i to dość mocno.
Rest of you men,
To wam od razu mówię. Dlatego. No właśnie.
I'm reloading.
No jaki typ? No jeszcze nie zginął. Oni tu będą nadchodzić z gór. Dobra. Headshot. Idą kolejni. Gdzie grenade? Typy. Macie grenade'a, jak chcecie. Dobra, walić to. Haha, jak prawdziwy żołnierz. Yeah. Chociaż ja bym wolał ciężki tutaj karabin mieć. Szczerze mówiąc. Ła, no. Mówię, ciężki karabin byłby bardzo dobrą rzecz. Ała, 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 sorry, sorry, sorry. Nie chciałem do ciebie strzelać, typie. Bowman. <laughs>
I'm reloading. Snipers in the trees.
No już raczej nie. Jeszcze nam gdzieś będzie na wodospadzie.
Waterfall! Hostile! He's down!
Chyba. Ła, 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 skąd, skąd, skąd? No ja nie mogę. No, przynajmniej bliżej jestem, lol. Dobra, snajper zdjęty. Ała. Greenie poszedł. Gdzie mi tu szmato? No okej. Jesteśmy dalej. Tu w sumie mogłaby mi się snajpera przydać, tak naprawdę. Nie, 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 nie. To mi się nie podoba. Ała! Ła. Już nie ma.
Check the fucking trees!
Co znowu? Co znowu w drzewach? Co? LOL! A nie, to helikoptera kawałek. No gin szmato. Dobra. Zginął. Dobra. Dobra. Tu chyba jakiś typ się chowa. Właśnie. No okej, zabity. Dalej, dalej. Tu nie ma nikogo. Tu ktoś jest. No okej. Jak mówisz, że nie żyje, to spoko.
In the tree, sniper!
Tak, jak zwykle ja muszę go zdjąć. Jak żeby inaczej. A po co kretyni do niego? A, bo on jeszcze żyje.
They're gone. We still got a chance.
Powiesił się w ogóle.
Contact behind the pillar.
Kurna. Dobra. Au, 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 au. Tego to akurat nie widziałem. Spadaj z tą ręką. Typie. Aha, czyli chyba mamy do tego samolotu dojść w ogóle. Dobra, to był ostatni, dobra.
That's why the can't leave any evidence.
Tak, samolotu mieliśmy dojść. Mógłby się pokazać punkt kontrolny, kochani. Dobra. Słuchajcie, na tym zakończymy ten odcinek. Ła, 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 nie chcę spadać. Jeżeli wam się odcinek podobał, no to siłą rzeczy wiecie co robić. Oceniajcie. Także trzymajcie się i wyczekujcie kolejnych odcinków. Na razie.